Cześć, nazywam się Asia Maciejewska i jestem ekspertem od warzyw w firmie W Legutko. Zapraszam Was dzisiaj na wędrówkę po dyniach. Dowiemy się, jakie są rodzaje dyni, co możemy z nich zrobić, a także jak możemy je wykorzystać w kuchni. Naszą podróż po dyniach zaczniemy od dyń olbrzymich. Zapraszam Was do pierwszej dyni, którą Wam chciałam pokazać. Jest to odmiana Goliasz, bardzo ciekawa odmiana dyni o ogromnych, gigantycznych owocach. Ta odmiana świetnie nadaje się do marynowania, ale także do tego, żeby wyciąć z niej jakieś stworki na Halloween. A jeżeli chodzi o marynowanie, podpowiem Wam, że dynia bardzo lubi przyprawy korzenne typu cynamon, gałka muszkatałowa, goździk czy imbir. Także taka dynia marynowana świetnie będzie komponować się z różnego rodzaju makaronami, risotto, do dań mięsnych czy do deski serów. Idziemy dalej. Wśród wielu odmian dyń na uwagę zasługuje także dynia Ushiki Kuri. Ta dynia ma dosyć drobne owoce, ale jest bardzo fajna przez to, że jest kompaktowa. Taka dynia wystarczy na przygotowanie jednorazowego posiłku dla całej rodziny. Oprócz tego ma super ciemno-pomarańczowy miąższ, a co za tym idzie, zawiera bardzo dużą ilość beta-karotenu. Kolejną ciekawą odmianą jest dynia ambar. Taka sobie zielona dynia. Uwaga, oderwiemy ją. Z zewnątrz jest, zobaczcie, zielona, nietypowa, bo pewnie wszyscy z Was kojarzą, że dynia powinna mieć kolor pomarańczowy, a ta ma tak zieloną skórkę i pomarańczowy, ciemny miąższ. Głównie ta dynia jest z przeznaczeniem dla rolnictwa, z przeznaczeniem na paszę dla zwierząt albo też w przemyśle gorzelniczym. Kolejną fajną odmianą dyni Jest ta oto. Nazywa się Rouge Vif Etampes. Co jest w niej fajnego? Jej kształt. Ta dynia jest silnie spłaszczona, mocno żebrowana i ma piękny ciemno-pomarańczowy kolor, zarówno skórki, jak i miąższu. Dorasta do około 5-8 kg. Naprawdę tych dyń mamy tutaj bardzo, bardzo dużo. To dynia Junona. Ta dynia jest dynią bezłupinową. Jak będę mogła, pozwolę Wam sobie przekroić ją i zobaczyć, że w środku znajdują się nasiona, które są jadalne. One nie zawierają łupiny nasiennej, stąd możemy ją bezpośrednio spożywać tak oto z pola, jak też możemy ją sobie wysuszyć. Te nasiona oczywiście wysuszamy w temperaturze powyżej 25 stopni i świetnie nada nam się do różnego rodzaju ciast, bułek czy po prostu jako dodatek do sałatki. Miąższ takiej dyni jest również jadalny, także z tej dyni mamy naprawdę dwa w jednym. Pójdziemy dalej. Fajną dynią jest też dynia Amazonka. Zobaczcie, ta dynia jest również taka kompaktowa. Jest bardzo średniej wielkości, tak do około 3 kg i jak najbardziej też jest na takie jednorazowe przyrządzenie obiadu dla całej rodziny. Także nie marnujemy jej, gdy nie wykorzystamy całej, tylko po prostu cały czas na świeżo możemy sobie urywać takie mniejsze dynie, których też, jak widzicie, na poletkach jest bardzo dużo. Inną odmianą dyni, również świetną, jest odmiana Bambino, pod którą właśnie podejdę. Zobaczcie sobie tą odmianę. Ma bardzo dużo owoców, jak widzicie. Mają piękny pomarańczowy kolor. Tak ją sobie urwę. Ona jest pokryta taką delikatną siateczką, ale w środku ma piękny ciemno-pomarańczowy miąższ. Jak sama jej nazwa wskazuje, Bambino kojarzy nam się z dziećmi. Także jest świetna, aby przygotować jakieś potrawy dla naszych pociech. Następną odmianą dyni, którą chciałabym Wam pokazać, jest dynia Otylia F1. Otylia ma dosyć duże owoce.
Ale takie dorastające do 20 kg. Ale co jest w niej fantastycznego? Ona jest bardzo ciężka, ma bardzo gruby miąższ, taki około 7 cm. Miąższ jest żółty, świetnie nadaje się do tego, aby zrobić z niej jakieś przetwory, dżemy, czy tego typu sprawy, albo żeby na przykład zrobić puree dyniowe, czy pokroić ją w kostkę i zamrozić. Ostatnią dynią, jaką Wam chciałam pokazać, jest dynia Gelee Roisen. Również z grupy dyń o większych rozmiarach. Miąższ ma również żółty, także gdy mamy wieloosobową rodzinę, na pewno nam wystarczy, aby stworzyć z niej naprawdę wiele rzeczy i zaspokoić wszystkich pragnienia. Chciałam Wam jeszcze pokazać pole z dyniami ozdobnymi. Co prawda to pole nie wygląda już tak fajnie, bo mamy już troszkę późną jesień, ale zebrałam dla Was w skrzynkę dynie ozdobne, aby pokazać Wam ich różnorodność. Takie dynie ozdobne możemy sobie wysiewać w mieszankach i wtedy mamy oto tyle różnych okazów, a także w odmianach. I jeżeli chodzi o to w odmianach, no to mamy taką odmianę dyni ozdobnej Baby Boo, która charakteryzuje się tym, że jest biała, żebrowana i spłaszczona. Inną na przykład dynią jest sułtański turban, która tak przypomina wyglądem grzybka. Inną dynią jest Baby Bear, który przypomina nam dynie, które wycinamy na Halloween. Z tym, że jest taka troszkę mniejsza, ale jak najbardziej sprawdzi się do wycinania, na przykład przez dzieci. I takie dzieci nasze będą miały taką małą dynię w lampioniku. Oprócz tego wartą uwagi jest odmiana dyni ozdobnej korona cierniowa. Także zobaczcie, ona jest taka łaciata, beżowo-zielona, z takimi oto wypustkami przypominającymi koronę. Stąd ta nazwa. Takie dynie ozdobne wysiewamy w tym samym czasie jak dynie olbrzymie, czyli wiosną, przeważnie w maju. Jest to dla nich najlepsza pora na wysiew. Zbieramy, tak jak dynie olbrzymie, jesienią, tak? Tutaj chciałam Wam jeszcze powiedzieć o tym, że takie dynie ozdobne nie zalecam do spożycia, ponieważ mają grubą i twardą skórkę i także mają nieregularny kształt, co będzie utrudniać ich obieranie. Lepiej ją wykorzystać jako funkcję dekoracyjną, a do przyrządzania potraw w kuchni lepiej wykorzystać dynie olbrzymie. Bardzo Wam dziękuję za podróż na naszym polu po dyniach olbrzymich. Teraz zapraszam Was do mojego stołu, aby Wam pokazać, jak te piękne dynie wyglądają od środka.
Tak jak Wam wspominałam na polu, zaprosiłam Was do mojego stołu, na którym przygotowałam wiele odmian i rodzajów dyni w przekroju. Chciałam Wam pokazać, jak one wyglądają od środka i co z nich możemy zrobić, a także czym one się tak naprawdę różnią między sobą. I tak pierwszą, którą chciałam Wam pokazać, to taki klasyk. Dynia o pomarańczowym miąższu, ciemnopomarańczowym miąższu, która zawiera bardzo dużo ilości beta-karotenu ze względu na swoją ciemnopomarańczową barwę. I z takiej dyni możemy z łatwością przygotować zupy, ciasta, babeczki czy jakieś pire dyniowe, którego użyjemy na pewno w kuchni do wielu potraw, jak na przykład tam do sosów, makaronów, do risotto. Taką dynią, ale innej odmiany, troszeczkę większą jest właśnie tutaj Bambino, o której wspominałam Wam na polu. Ona ma również ciemno-pomarańczowy miąższ, z tym, że jest troszeczkę większa. A tutaj jeszcze tylko nie dodałam, że ta dynia Justynka, zobaczcie, ona jest dosyć maława. Także jest to dynia z typu takich olbrzymich, oczywiście olbrzymich, ale do jednorazowego użytku. Także z łatwością wystarczy na jeden obiad dla całej rodziny. Oprócz takich dyń mamy jeszcze dynie piżmowe. Nie pokazałam Wam ich na polu, ale przyniosłam je tutaj i chciałam Wam pokazać, jak ona wygląda w środku. Jest bardzo ciekawa, w ogóle zobaczcie, w kształcie takiego dzwonu, także może też pełnić funkcję dekoracyjną. Ale najistotniejsze jest w niej to i co jest fajnego, że ma bardzo małe gniazdo nasienne. Zobaczcie, cały tutaj ten miąższ jest w tej górnej części zawarty, jest bardzo łatwa do użytku, ponieważ jest też, ma gładką powierzchnię. Także będziemy ją z łatwością obierać i zobaczcie, ile uzyskamy z niej miąższu. I też oczywiście nadaje się na zupy, na dżemy, na ciasta i tego typu rzeczy. Kolejnym rodzajem dyni jest dynia zwyczajna. Dynia zwyczajna, ale do uprawy na nasiona. I czym ona się charakteryzuje? Ja tutaj trzymam u siebie dynię odmiany Junona, ale oczywiście w tej grupie mamy wiele innych odmian dyń. Różnią się one wielkością, kształtem, a także wielkością tych nasion i ich kolorem.
Pozwolę sobie tutaj troszkę Wam wyłożyć tych nasion na wierzch, aby je pokazać. Zobaczcie, one mają barwę z reguły zieloną, tak? Z tym, że w odcieniach są ciemniejsze, jaśniejsze te nasiona, ale te nasiona możemy tak naprawdę spożywać od razu po wydrążeniu. Jest bardzo smaczna, a także możemy ją wysuszyć, żeby sobie po prostu zjeść w ciągu roku. Tak, nie tylko na świeżo, ale także w ciągu roku. I taką dynię wystarczy, że wysuszymy w około 25 stopniach, najlepiej troszkę więcej i później możemy ją dodawać, tak jak Wam wspominałam, na polu już do sałatek, do ciast, do bułek i tego typu rzeczy. Także póki mam ją na ręku, skonsumuję. Kolejną, którą Wam chciałam pokazać, jest dynia makaronowa. To jest kolejny rodzaj dyni, bardzo ciekawej. Czym ona się charakteryzuje? Że w środku tutaj ten miąższ ma nitki. Nitki, które po ugotowaniu lub po upieczeniu przypominają makaron. I taką dynię z takim makaronem możemy śmiało wykorzystać do na przykład spaghetti albo zapiekanek. Jest to bardzo dobra alternatywa w dietach, ponieważ makaron, jak wiemy, zawiera dużo węglowodanów, a taka dynia jest naprawdę bardzo smaczna i zdrowa i przy okazji niskokaloryczna. Wszystkie dynie w ogóle zawierają bardzo dużo witamin. Przede wszystkim witaminę C, która wpływa na odporność, a także beta-karotenu. Ten beta-karoten występuje w największej ilości oczywiście w tych dyniach o ciemniejszym miąższu. Ale oczywiście żadna z tych dyń jej nie ujmuje i każda ma naprawdę w sobie coś dobrego. Także ja Wam bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam temat dyń, czym one się różnią i w jaki sposób możemy je przyrządzać i co możemy z nich robić. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i zapraszam na kolejny odcinek #PięknieRosną. Do zobaczenia!